Witajcie, dzisiaj jestem w Lluc, w wciąż działającym klasztorze z trzynastego wieku. Zapraszam Was do oglądania. Teraz znajdujemy się na placu del Bisbe Campis. Po mojej lewej znajduje się pomnik założyciela klasztoru, Pere Joana Campisa. I z powrotem po mojej lewej znajduje się bazylika. W tym oto miejscu uprawiane są oliwki. Z tych oliwek jest robiona oliwa z oliwek i jest rozprowadzana na całą Europę. Wieki temu, gdy zakres był o wiele bardziej ubogi w jedzeniu, to dieta tutejszych ludzi składała się z pamboli. Pamboli to jest chleb bez soli, na to jest roztarty pomidor, surowa szynka i to wszystko jest polane oliwą z oliwek. I to była ich główna dieta. Na całym obiekcie znajduje się basen, restauracja, a za mną jest hotel. I stąd możemy pojechać, załóżmy, do Sa Calobry, ale to już będziecie mieli w kolejnym odcinku.